Czy zauważyłeś, że za każdym razem, gdy wychodzisz z domu, twój pies wydaje się smutny, niespokojny, a nawet niszczy meble i przedmioty? Ta niepokój to nie tylko normalne zachowanie rozpieszczonego psa. Jest to odzwierciedlenie o wiele głębszego stanu emocjonalnego, który często bywa bolesny dla twojego pupila. Kiedy wychodzisz, on nie tylko czeka na twój powrót, ale przeżywa szereg uczuć, które dla nas, ludzi, mogą być trudne do zrozumienia. Nauka coraz częściej ujawnia, co tak naprawdę dzieje się w mózgu psów, gdy są oddzielone od swoich właścicieli. A za tym wszystkim kryje się proces niepokoju, który może wpłynąć na zdrowie psychiczne i emocjonalne twojego zwierzaka. Niedawne badania pokazują, że relacja między psami a ich opiekunami wykracza daleko poza zwykłe współżycie. Jest głęboko związana z potrzebą poczucia bezpieczeństwa i więzi. Gdy to bezpieczeństwo zostaje zagrożone przez swoją nieobecność, pies może doświadczać objawów, które mogą sięgać od lekkiego niepokoju aż po ataki paniki. Ale nie martw się. Dobrą wiadomością jest to, że nauka oferuje również sposoby na złagodzenie tego cierpienia. Od technik redukcji lęku po proste zmiany w codziennej rutynie możesz pomóc swojemu czworonogowi poczuć się bardziej komfortowo i bezpiecznie, nawet gdy cię nie ma w pobliżu. W tym filmie omówimy, na podstawie badań naukowych i odkryć behawioralnych, wszystko, co musisz wiedzieć o lęku u psów, co wywołuje ten dyskomfort i, oczywiście, jak poprawić jakość życia twojego psa. Bo w końcu on jest czymś więcej niż tylko zwierzakiem, jest członkiem twojej rodziny. Gotowy, by odkryć, jak nauka może pomóc twojemu psu żyć szczęśliwiej i bez strachu przed twoją nieobecnością. Czytaj dalej i zobacz, jak możesz zrobić wielką różnicę w życiu swojego najlepszego przyjaciela. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi poradami na temat dobrostanu twojego pupila, zasubskrybuj nasz kanał i otrzymuj ekskluzywne materiały na temat lepszego dbania o twojego czworonoga. Wyobraź sobie tę scenę. Zamykasz drzwi i wychodzisz, by załatwić coś szybko, ale po drugiej stronie zostaje twój pies, stojący nieruchomo, z oczami utkwionymi w drzwiach, jakby pytał, czy wrócisz? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój pies naprawdę tęskni za tobą, gdy wychodzisz z domu? Uwierz, to, co nauka ujawniła na temat tego zachowania, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz swojego najlepszego przyjaciela. Od momentu, kiedy adoptowałem Nami, mieszańca Golden Retrievera i Labradora, zacząłem zauważać, jak reaguje, gdy wychodzę, nawet jeśli na kilka minut. Po powrocie witała mnie z tak ogromną radością, że wydawało się, że nie widzieliśmy się przez dni. To skłoniło mnie do zastanowienia się, Czy naprawdę tęskni za mną w czasie mojej nieobecności? Jak my, psy również są częścią naszej rodziny i zasługują na to, abyśmy rozumieli, co czują. Czy psy naprawdę tęsknią za swoimi właścicielami? Dla wielu osób to pytanie wciąż budzi wątpliwości. Czy zachowanie polegające na nadmiernym szczekaniu i ekstremalnej radości z powrotu to tylko reakcja fizyczna? Czy naprawdę odczuwają naszą nieobecność? Nauka postanowiła to zbadać i wyniki są zaskakujące. Badanie za badaniem naukowcy udowodnili, że psy nie tylko mają emocje bardzo podobne do naszych, ale także głęboko odczuwają brak tych, których kochają. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Lincoln w Anglii ujawniło, że mózg psów reaguje w sposób podobny do naszego, gdy doświadczają uczuć takich jak miłość, radość, a także tęsknota. Ponadto badanie Uniwersytetu w Pizie we Włoszech pokazało, że psy uwalniają kortyzol, hormon stresu, gdy są oddzielone od swoich opiekunów. Jednak najpiękniejszym odkryciem jest to, że gdy spotykają swojego właściciela, uwalniają oksytocynę, słynny hormon miłości, który również uwalniają matki, gdy widzą swoje dzieci. To jasny znak, że kiedy wychodzisz przez drzwi, twój pies naprawdę tęskni za tobą. Jak zauważyć oznaki tęsknoty na co dzień? Teraz, gdy wiesz, że nauka udowodniła, iż psy tęsknią, warto zrozumieć, jak rozpoznać te oznaki u swojego pupila. Istnieje kilka wyraźnych zachowań, które wskazują, że brakuje mu twojej obecności. Czekanie przy drzwiach. Jednym z najczęstszych sygnałów jest to, że twój pies czeka niecierpliwie przy drzwiach, jakby czekał na twój powrót. To zachowanie wynika z powiązania drzwi z twoim powrotem, co wywołuje oczekiwanie i, często, niepokój. Nadmierna wokalizacja. Jeśli twój pies szczeka, wyje lub płacze bez przerwy, gdy wychodzisz, może to oznaczać lęk separacyjny. Próbuje cię przywołać, a nadmierna wokalizacja to sposób, w jaki próbuje poradzić sobie z twoją nieobecnością. Brak energii lub apatia. Wiele psów staje się smutnych i pozbawionych energii, gdy ich właściciele nie są obecni. Jeśli twój pies traci zainteresowanie zabawą, jedzeniem lub nawet interakcją z tobą, może to być oznaką, że cierpi z powodu twojej nieobecności. Zniszczenie przedmiotów to nie jest złośliwość. Jeśli twój pies zaczyna gryźć meble, buty lub inne przedmioty, gdzie cię nie ma, to jasny sygnał, że próbuje złagodzić stres i niepokój związany z twoją nieobecnością. Ekstremalna radość po ponownym spotkaniu. Kiedy wracasz do domu i twój pies skacze, macha ogonem intensywnie lub nawet robi syku z radości, jest to efekt wybuchu oksytocyny, hormonu miłości. Ta reakcja to nie tylko słodkie powitanie, ale także odzwierciedlenie tego, jak bardzo czekał na twój powrót. Jak psy postrzegają czas? Zastanawiałeś się kiedyś, jak twój pies postrzega czas? Dla niego minuty mogą ciągnąć się w nieskończoność. Bez zegara, harmonogramu czy jakiejkolwiek formy pomiaru czasu, pies postrzega upływ czasu poprzez inne sygnały, takie jak zapach otoczenia czy rutyna. Gdy wychodzisz, wszystko staje się ciche i puste, co może potęgować uczucie niepokoju. Lęk się zagnieżdża, a choć twoja nieobecność może wydawać się krótka, dla niego jest to długie i niepewne oczekiwanie. Wszystko traci sens bez twojej obecności, a tęsknota przejmuje jego serce. Jak zmniejszyć lęk i tęsknotę u psa? Teraz, gdy lepiej rozumiesz, co czuje twój pies podczas twojej nieobecności, pora nauczyć się, jak złagodzić jego niepokój. Oto kilka prostych, ale skutecznych wskazówek, które pomogą mu lepiej poradzić sobie z tą separacją. STW zamknięte RZ spokojną rutynę pożegnań. Gdy wychodzisz, nie rób z tego wielkiego dramatu. Krótkie i spokojne pożegnanie pomoże twojemu psu zrozumieć, że zawsze wracasz, co zmniejsza jego niepokój. Zainwestuj w interaktywne zabawki. Zabawki, które stymulują mentalnie psa, takie jak te, które stopniowo uwalniają przysmaki lub się łamigłówki, pomagają mu zająć się czymś, gdy cię nie ma. Używaj feromonów psich. Produkty takie jak Adaptil, które uwalniają feromony uspokajające, mogą pomóc w redukcji stresu i lęku u twojego psa, zapewniając mu większy komfort, gdy cię nie ma w domu. Zastosuj stopniową adaptację. Jeśli twój pies ma trudności z samotnością, zacznij zostawiać go samego na krótkie okresy, a potem stopniowo wydłużaj czas. To pomoże mu przyzwyczaić się do twojej nieobecności i zrozumieć, że bez względu na czas zawsze wracasz. Zrozumienie tego, co twój pies czuje i jak postrzega czas, może zrobić ogromną różnicę w jego jakości życia. Dodatkowo, stosując te porady i oferując niezbędne wsparcie, pomożesz stworzyć bezpieczniejsze i spokojniejsze środowisko, co wzmocni więź między wami. Pamiętaj, twój pies nie tylko czeka na ciebie, on tęskni za tobą w prawdziwy sposób, z emocjonalnym ładunkiem. Zrozumienie tego pozwoli ci stworzyć szczęśliwsze i bardziej zrównoważone życie dla niego, a także wzmocni miłość i zaufanie, które dzielicie. W trakcie tego filmu szczegółowo omówiliśmy, co nauka ujawniła na temat uczuć psów w odniesieniu do tęsknoty i lęku, gdy ich opiekunowie wychodzą z domu. Okazało się, że tak, psy naprawdę tęsknią za nami w głęboki sposób emocjonalny, dużo bardziej, niż często się tego spodziewamy. Nie są tylko zwierzętami, które czekają na nasz powrót z instynktu. Przeżywają naszą nieobecność jako prawdziwe, emocjonalne doświadczenie. Rozumiejąc, co dzieje się w serduszku twojego psa, gdy wychodzisz, nie tylko patrzysz na niego z większą empatią, ale także budujesz silniejszą podstawę dla waszej relacji. Wiedza o tym, że tęskni, że jego nieobecność może powodować prawdziwy dyskomfort, pomoże ci przekształcić sposób, w jaki radzisz sobie z chwilami separacji. Zamiast czuć się winny lub ignorować to, co się dzieje, możemy działać z większym zrozumieniem i troską, by złagodzić efekty lęku i stresu naszego futrzastego przyjaciela. Dobrą wiadomością jest to, że przy prostych zmianach w rutynie i sposobie, w jaki podchodzimy do pożegnań, możemy zapewnić psu dużo bardziej komfortowe doświadczenie. Kluczem jest zwrócenie uwagi na jego potrzeby emocjonalne i nauczenie go, że nawet w naszej nieobecności jest bezpieczny i kochany. Psy są niezwykle lojalne i przywiązane do swoich właścicieli, a ta więź jest czymś, co powinniśmy pielęgnować i chronić. Oprócz wcześniej wspomnianych praktycznych wskazówek, takich jak stworzenie spokojnej rutyny pożegnań, oferowanie interaktywnych zabawek i używanie feromonów uspokajających, zrozumienie tego, jak psy postrzegają czas, jest również kluczowe. Ta perspektywa pozwala działać w sposób bardziej wrażliwy, bez presji i lęku związanych z tym, co nasza nieobecność oznacza dla nich. Wiemy, że dla naszych psów czas bez nas może wydawać się wiecznością, ale również możemy pomóc im zrozumieć, że zawsze wracamy i wszystko będzie w porządku. Jeśli naprawdę chcesz zapewnić swojemu psu szczęśliwsze i bardziej zrównoważone życie, musisz być gotowy wprowadzić w życie to, czego się tutaj nauczyłeś. Pokaż mu, że choć czas bez ciebie jest trudny, on ma zasoby i sposoby, by poradzić sobie z tym w zdrowy sposób. Dodatkowo, zwiększając więź i zaufanie między wami, tworzy środowisko harmonii i bezpieczeństwa, gdzie twój pies będzie wiedział, że zawsze może na ciebie liczyć w każdej sytuacji. Na koniec, pamiętaj, że nasze psy, tak jak każdy członek naszej rodziny, zasługują na naszą uwagę i troskę. Towarzyszą nam w każdym momencie, z błyszczącymi oczami i sercami pełnymi miłości. Gdy uczymy się patrzeć na świat z ich perspektywy, możemy dawać im więcej siebie, tworząc jeszcze bardziej bogatą i głęboką relację. W końcu ich szczęście polega na tym, że mimo separacji zawsze wracamy, by dać im miłość, troskę i czułość. Teraz, gdy rozumiesz, co twój pies czuje, gdy wychodzisz, jak radzi sobie z tęsknotą i co możesz zrobić, aby poprawić jego jakość życia, nadszedł czas na działanie. Stosując te porady i poświęcając czas na troskę o emocjonalny dobrostan swojego pupila, nie tylko pomożesz mu zmniejszyć lęk, ale także budujesz zdrowszą i trwalszą relację. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału lub nie śledzisz innych materiałów, które oferują więcej informacji na temat poprawy życia twojego psa, skorzystaj z okazji i zapisz się, by być na bieżąco z wszystkim, co możesz zrobić, by zapewnić swojemu futrzastemu przyjacielowi to, co najlepsze. Prawdziwa więź z twoim psem wykracza daleko poza po prostu karmienie i podstawową opiekę. Opiera się na zrozumieniu, szacunku i prawdziwej trosce, które zrobią ogromną różnicę w jego dobrostanie i twoim. W końcu to on jest najlepszym przyjacielem, jakiego mogłeś mieć i zasługuje na najlepsze z ciebie.